Szef Solidarności Piotr Duda był gościem w Zakładach Mechanicznych w Tarnowie. Podczas konferencji prasowej przewodniczący mówił o bardzo dobrej kondycji zakładów oraz o dobrej współpracy z byłym związkowcem, a obecnie prezesem zakładów Henrykiem Łabędziem.
Cieszę się, że Zakłady Mechaniczne Tarnów są w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, bo o to jako Związek Zawodowy Solidarność zabiegaliśmy jeszcze za rządów pana premiera Tuska i pani premierowej Kopacz, bo chodziło o to, aby być w silnej grupie, bo my mamy z kim konkurować, jeżeli chodzi o rynek zbrojeniowy. Na granicach naszego kraju czeka cała silna światowa konkurencja, żeby wchodzić na nasze rynki. Jeszcze do niedawna tak było, że polskie firmy między sobą konkurowały zbrojeniowe, a chodzi o to, żeby być w grupie, żeby być silnym i tak jak chcemy tej konsolidacji w obszarze energetyki szeroko rozumianej, czyli kopalnie, zakłady energetyczne, elektrownie, elektrociepłownie, to jest grupa i tak samo jeżeli chodzi o zbrojeniówkę. Jestem bardzo zbudowany postępem, który zobaczyłem w tym zakładzie pracy, a szczególnie w ostatnim okresie czasu. Jest to dla mnie bardzo ważne z informacji, które i przewodniczący przekazywał, i pan prezes, i tutaj panowie dyrektorzy. Przyszłość tego zakładu jest świetlana.
Można normalnie funkcjonować, nie stosować drapieżnego kapitalizmu, ale porozumie, porozumieć się na różnych szczeblach, zarówno zakładowych, regionalnych, jak i państwowych, jak to jest robione przez Komisję Krajową, a w naszym przypadku na szczeblu zakładowym. Z wielką satysfakcją witam przewodniczącego z tego powodu, że państwo wiecie, że jestem członkiem Solidarności, byłem wielokrotnie, wiele lat działaczem funkcyjnym Solidarności. Jestem dumny z takiej drogi zawodowej, jaką przechodzę i jestem dumny z Solidarności, że przygotowała mnie do tej roli, jaką pełnię.
Przypomnijmy, że zakłady mechaniczne znacznie zwiększyły zatrudnienie w związku z coraz większą ilością realizowanych projektów. Jednym z flagowych jest projekt Pilica na zamówienie polskiego rządu.